Siema widzowie, jak widzicie po tytule, e, zagramy sobie dzisiaj challenge tylko wyspa z tym nowym bossem, którego dodali do gry. E, znaczy dzisiaj, Jezus, to po prostu dodali do gry. On jest ten, który ma moc niewidzialną i będziemy mogli grać tylko i tą miejscówką, z której wyjdziemy z takim lutem. Potem jak zabijemy jakichś typów poza tą miejscówką, ten boss gdzie się tam znajduje, to będzie, nie będziemy mogli już żadnych itemów podnosić, więc to już chyba tyle i zapraszam was do oglądania. Jeszcze na początku zostawicie tą łapkę w górę. Łapkę w górę, suba na kanale z dzwoneczkiem, przycisk subskrybuj znajduje się na moim palcu, ale albo gdzieś tam na ekranie. I jeśli chcesz zagrać mordo ze mną jeden na jeden, to napisz komentarz, biorę udział, plus wynik w Fortnite i musisz zostawić łapkę w górę, suba na kanale z dzwoneczkiem i to chyba tyle. I teraz już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Widzowie, czemu mam sześćdziesiąt H P jak lecę w locie?
Nie, nie wiem.
Czy to nie jest czasem dziwne?
Jest możliwe.
O, już się naprawiło do stu. Ale przez chwilę miałem sześćdziesiąt H P. X D, nigdy tak nie miałem. Dobra, widzowie, ta gra jest zrąbana. Miałem przed chwilą jeden H P, znów się do stu respi. Dobra, mam sześćset pingu. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. No i co? Zobaczymy. Dobra, widzowie, to jest taka zadyma. Bo tu mam bossa, albo to gościu przebiegł. Dobra, najpierw trzeba zabić tego gościa, czat. Znaczy widzowie. On ma biało. Dobra, nie ma biało, ale leży. Dobra, idziemy szybko zabić tego bossa, bo mi zaraz ucieknie. Nie, uciekł mi. Gdzie jest? O, tu jest gdzieś. Dobra, leżysz prawie. Nie! Widzowie, on ma dziesięć H P. Minimum. Znaczy maksimum. On jest tu. Mamy to, widzowie, w końcu. W ogóle ja mam pierwszy raz tę moc. Zobaczymy. Ej, dostałem strój za pokonanie tego gościa. Ehe. A nie wiedziałem, że tak się da. O, w ogóle śrubkę z niego dostałem. Chyba z niego, nie wiem. Dobra, widzowie. Yy, dobra, tu jest śrubka, to sobie ją zjemy. Jedną. I dostałem takie coś. Dobra, wezmę za to. Jest, dobra, widzowie, chwila prawdy. Ale ten boss szybciej w tym biegał. Ej, nawet to długo jest, widzowie, powiem wam. Ale ciekawe, czy jak wyciągnę broń, to mi się zmieni. O, faktycznie, jak wyciągnę broń, widzowie, to mi się to od razu zmienia i to ma kill cooldown trzydziestosekundowy.
Powiem wam, że to jest bardzo spoko. I czekamy aż jak, jak nam się to przyda na przykład w sytuacjach, w których będziemy grać, tylko jeszcze tu zostanę chwilę tylko, bo muszę zbierać jakąś M-kę, bo ja nie mam za bardzo lutu. Więc jakąś M-kę znajdę sobie, bo kałachem raczej nie będę grał i widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, ja już wyszłem z tej miejscówki, przy, żeby nie było to przyjrzeć się lutowi. Tam widzimy chłopa kolejnego. To jest chyba bot. I nagle mi daje snajperkę w głowę, widzowie.
Deja vu, I just been in this place.
Mogę z tobą na spacer?
Nie!
Plecy? Najpierw zabijmy jego, bo to jest jakiś bot. Byczku. Dobra, ja też jestem botem. Ja pierdzielę. Dobra, tam jest kolejny nas dojeżdża. Dobra, spróbujemy, jak to się użyje. Hej! Jest dobre, widzowie, mega to jest dobre. A jakąś pompę ma chłop? Znaczy, jakąś pompę, no. Tam gości mi da jednym strzałem więcej strzałów niż zadał ogólnie, nie? Śmieszne to jest właśnie. W tej grze jest to śmieszne. Ładnie.
Bitch, I wanna party like Chris
Udało się go zabić, widzowie. Trochę na farcie. Yy, ale udało się, nie? Dobra, ej, strefa mnie goni, widzowie. Widzimy się w strefie. Dobra, widzowie. Yy, wziąłem, oczywiście leczenie mogę brać, bo tego nie powiedziałem. Ale leczenie mogę na spokojnie brać, tylko oczywiście itemów nie mogę wybierać. Troszkę szkoda, ale no... No trudno, nie? Dobra. Ja mam apteczkę i widzimy się zaraz w strefie. Patrzcie, to jest... Nie widać mnie w ogóle, tam się biją. Ja sobie uciekam. To jest przekozackie, widzowie. On mnie widział? Dobra, do piasku, widzowie. To nie jest głupi pomysł. Ale dźwięk! Ojej, oj. Co jest? Dobra, teraz się chyba skończy. No, użyłem potkę, dlatego się skończyło. Widzowie, to jest tak, że to mega długo trwa. Naprawdę, ja to obserwuję i to... Nie wiem, to mega długo trwa. E, także lecimy. Dobra, widzowie, ten typ ma biało i teraz spróbujmy to. Spróbujmy teraz to. Ile to będzie trwało? On mnie słyszał, tak? Ale to długo trwa, widzowie.
On maloła. Dobra. Zaraz, zaraz zabiję prawie. Ale on dostaje spama tego. Uuu. Ja myślałem, że on jest na górze w ogóle, widzowie. Dobra, szybkie leżonko. Dobra, pijemy dużego kewa. Oj, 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 ktoś mnie dojeżdża. Kolejny chłop. Dobra. Strzela do mnie w ogóle. On ma biało. Dobra, szybki dojazd. Ale gość mnie wkurza. On przestaniesz, gościu, tak robić. Gdzie on jest? Nade mną! No to G G. Wait! Ale się widzowie zesrałem. <laughs> Ale malut. Nie, no nie, to jest takie widzowie smutne. Ale nie mogę tego podnieść. No cóż, lecimy dalej. Nie mogę tego podnieść, ale gościu ma maców. Dobrze jest. Dobra, dużo mi nie zadał ten gościu. Ten gościu nie ma jakiegoś dużego pota jeszcze? Y, aha, dobra, ja mam sześć apteczek, X D. Jakieś potki muszę garnąć. Od tego rzuta mi się kopsnęła, tu mam skrzyneczkę. No, dobra. Jak ja z tym lutem wygram, to... Nie wiem. Pff. To są dwa dropy. Właśnie tak myślałem. Ale to jest chłop, czy to jest ten? To jest ten pomagier? Chłop to jest?
Uno, dos, tres, hey!
Leży. Dobra, widzowie. Ale to jest typa dużo. O nie, są te pomagierzy. Jakbym miał jakąś ucieczkę. Dobra, mamy najdy. Dobra. O, dobra. Nie, nie mogą mnie bić. Muszę jakoś im ucieknąć z pola widzenia. Dobra, schowałem się do krzaczka i uleczył się tym medkidem. Zaraz się widzimy, widzowie, ale stres. Dobra, widzowie, chowam pod sobą.
Beauty is skin deep, looking for the in-between.
Widziałem go. Tam się schował.
Użyjmy tego, użyjmy tego. Uciekł nasz słyszałem. O nie! Nie, nie, nie! O, dobra, chciałem użyć tego, widzowie, żeby było tak fajnie, żeby przetestować nowy item. Ale co, top cztery dobrze wyszło. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Suba na kanale z dzwoneczkiem, jeśli chcesz zagrać mordo z mną jeden na jeden, to napisz komentarz, biorę udział w wynik w Fortnite. Jeśli chcesz to, jeśli jeszcze to zrobić, to musisz zostawić łapę, suba i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnych. Siema.